What, what is here?
This is uh, sleeping is uh, place.
Sleeping place? O kurczę, no tego to, to jeszcze nie było. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda poczta w górach, w małej wioseczce, to już pokazuję. O, wszystko można kupić. O cholera, coś już tutaj wagę. Przepraszam bardzo. Czy, czy można z kierownikiem? A, zapchany jak na full. Salam alaikum.
Salam alaikum.
Can I drive with you like ten kilometers?
No English.
Jeśli szukasz sposobu na podróże bez znajomości języka, to wiedz, że ta koszulka, którą mam właśnie na sobie, po prostu działa. Wystarczy pokazywać palcem na obrazki i w ten oto prosty sposób można się dogadać w każdym zakątku ziemi. Ale pospałem. O kurczę. Dobra, otwieramy namiocik. O, i namiot popsuł. Opa. Nad rzeczką. Siódma. Siódma piętnaście. A z tyłu? Z tyłu góry. I z tamtej strony też góry.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own.
No słabiutka droga. dwieście kilometrów mi zostało i... Coś jedzie? Nic nie jedzie, dopiero jeden motor przejechał przez dwadzieścia minut. I nad motorze były dwie osoby. Więc lipa totalna. A dwieście kilometrów do zrobienia jeszcze. Powiedziałbym, że to jest taka wiejska droga gdzieś na Podlasiu. Czasami coś jedzie, a częściej nic nie jedzie. Najgorsze, że za kilka godzin się i tak nic nie zmieni. Tak cały czas jest taki ruch. O, motorem jadą. No ale dwie osoby. Jak dwie osoby na motorze, no to trzecia już się nie, już się nie, nie wtoczy. Miejsca nie ma. Co mi się bardzo tutaj podoba na północy, to fakt wykorzystania kamienia. Oni wykorzystują kamień do wszystkiego. Do robienia ogrodzeń, do robienia domu, do robienia tamy, do robienia kanałów irygacyjnych na pola. Wszystko robią z kamienia. Mają materiał i wykorzystują. No i to jest super.
Proszę bardzo, tutaj jest nawet krzakami troszkę obłożone, żeby potencjalny zwierz nie wlazł. No bo człowiek nie wlezie. Tutaj poziom przestępczości to jest może jedna setna. Czuję się w tym miejscu, w tym regionie normalnie probezpieczny. Mogę spać tutaj nawet przy tym, przy ogrodzeniu. Salam alaikum, Mohamed.
Wa alaikum salam.
Dzień dobry. Can we drink chai?
Yes.
Okay, come on.
I.
This is your uh, this is son.
This is my son's. Well, name is Yahya.
Yahya.
Yahya. I am Pakistan Army.
Yahya, come on. Ah, yeah, you're a Pakistani army.
This is my home all times.
All times, your parents.
Uh, yes. Parents.
Can we visit?
Yes.
Zobaczcie, wodę mają bieżącą, a to jest stary dom jego rodziców.
Okay. Uh, yes.
Drewno, wood, wood.
Ah. Ah.
Wow.
Ah.
This is cap, traditional cap.
Keep. Uh, caps.
Okej, come on.
Come on.
Zobaczcie, jak nisko, zobaczcie, jak nisko jest wejście.
Okay.
Wiecie dlaczego? Żeby ciepło nie uciekało zimą. No ja się tutaj... O kurczę. Narzędzia do pracy.
No.
Ale tutaj jest pięknie.
Yes.
Oh, it's beautiful, you know?
Yeah.
So beautiful.
Yes.
This is place to cooking.
Cooking house.
Ah, this is special construction when they...
Yes. No, this is construction is mess.
I, I know, I know.
I know.
Yes.
Yes.
Słuchajcie, ta konstrukcja jest po to, żeby w czasie trzęsienia ziemi yy, ona przyjmowała yy, tak jakby, no, to, to, żeby się nie zawaliło wszystko.
Yeah. Uh.
Tutaj zobaczcie, mają półeczkę z, z naczyniami.
This is water tanks.
A tu water.
This is
Ah, okay. And it's hot, warm water, hot water.
yes.
Hot water, yeah, good.
Uh,
And this is the, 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 the plates, cooking.
cooking is uh,
What, what is here?
this is uh, sleeping is uh, place.
Sleeping place? Zobaczcie, miejsce do spania.
Yes.
O, te meble to mają ze sto lat.
Yes.
O kurde.
Uh,
This is furniture.
this is Amu bill ki.
A, skrzynia. For what?
Yes. This is uh,
Co tu mamy?
your your wet.
Już zaraz latarkę. Kumpel odpali. Hasło. A, the wet.
Wet.
Yy, ziarno na mąkę.
Yes.
Ziarno na mąkę.
Yes.
Zobaczcie, jaki ten.
Mm.
Ale jaja.
Ah.
Ja to się umiem ustawić.
Eh babi. Chai kori paratha kori na. Eh, kamra chai kori.
<laughs> And this is also place to sleep?
Uh, blessings.
Wow.
<laughs> Ah.
So nice. To make y, parata.
Paratha.
Ziarno, widzicie? O kurczę.
Okay. This is my cooling box.
Beautiful. Very beautiful. Nie mogę kręcić pani domu, żeby się na mnie nie wkurzyła. Tam jest tatuś, idzie.
Yes.
This is old house. How many years?
Uh, I am thirty-five years.
thirty-five.
Does the homes?
This homes.
No, this is fifty-three, fifty-five.
fifty-three, fifty-five.
Five years.
Ah, okay. Kumpel przyszedł. Salam alaikum.
Assalamu alaikum.
Salam.
Okay, right. Your name is this?
Yes, everything fine. Thomas, Thomas.
Uh, Thomas, sir. Thomas, you going to uh, Gilgit to Chitral?
Thomas, yes. Eh, Sh Shandar. Shandar.
Okay.
Shandar. Shan Shandur, Shandur.
Shando Top. Okay, okay,
Yeah.
I already video call.
right.
And this?
This is animals.
Dla, dla zwierząt.
Ah.
Trzeba wejść, zobaczyć. Ale zobaczcie, tutaj luksus mają te zwierzęta.
Hmm.
Tutaj szacunek jest dla, do zwierząt. Czekajcie, lat, latarka. Uno momento. Już włączam. O. A i tutaj jest połączone, zobaczcie, że można z domu wejść. Po, pomieszczenie mieszkalne. Proszę bardzo, tutaj wchodzisz. O. Jedne. Czy, czy można otworzyć?
Yes.
Prosić? A, kurki.
Ah, Kurki is uh, here.
Ko, ko, ko. A, kureczki.
Kurachki.
Mają kureczki tutaj dobrze. A this? To, to home.
This is uh, no, no homes.
No?
It is a
Co my tutaj mamy? Też kureczki.
Dutch Kurachki.
A właśnie.
Yeah.
Chicken.
Ah.
Ups.
Oh, oh.
No problem. Teraz wejdziemy do domu gościnnego Ania, Anila, Anila.
Anila.
Zobaczcie, jak ładnie zrobione.
Uh,
Dobra, idziemy do domu. Chodźcie.
uh.
Please.
Come here.
Kumpel mnie w pierwszego wpuszcza. Zobaczcie.
Mm. This is this is my father's a young Pakistan Army.
To jest... This is father.
This is my brother's Abdul Halim, Pakistan Army.
Pakistani also.
This is my brother's Mubarak, Pakistan Army. This is my brother's Abdul Jalil, Pakistan Army. I am Pakistan Army.
This is the young.
Youngs.
How, how, how much, uh, how, how old?
Yeah, uh, this is uh, twenty years.
twenty years. Oh.
Is uh, young is armies jobs.
Young. Okay.
Uh,
This is your family. All members in army.
all members of army.
Okay.
My like is army. This is my father's is young times.
Oh.
This is my brother's
Brothers and other brothers.
brothers fathers.
Wow.
Uh,
Zobaczcie, jak ciekawie zrobione zdjęcie. Z tyłu góry.
uh.
And this, co, co my tu jeszcze mamy? Oj, sorry.
Oh yeah, no problem, no problems. This is my brother's Abdul Halim is football best.
Football.
This is a commanding of officer, brigadier.
Mhm.
This inams trophy.
Okay. Trophy.
Yes.
Good.
Hmm.
This big trophy.
With big trophy is my football's winner teams.
Uh, for football.
Football.
Ah, you play football?
Yes.
Oh, really?
Mm-hmm.
Okay.
Ah.
And what is this?
This is uh, tissue is cover.
No, no, no. Ah, a to tissue cover.
This is tissue cover. Covers.
A, okej.
Yes.
Na chusteczki takie opakowanie.
Mm. Yeah.
This is uh, Koran, Allah.
This is ayat. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Okay.
Ya Allah, Ya Muhammad.
What is mean?
The Ya Muhammad, Muhammad be upon Allah.
Ali, Mohammed.
Yes, this Ya Muhammad, Ya Allah. This is my gods.
Okay.
Okay.
Okay, good.
Yeah. This is watch.
Watch, very nice.
Uh,
Zobaczcie, wyszywany zegarek. To jest po prostu no coś, co po prostu kocham.
mm,
Takie, takie rzeczy to wychodzą poza pewnego rodzaju schemat.
mm,
Tutaj też wyszywane.
mm.
A tutaj synek tak patrzy na nas. <laughs> Patrzy na nas taki wystraszony trochę, bo co to za gość przyszedł i mówi w innym języku, nie? A tutaj jest piecyk.
This is haters is
Haters, because on the winter is cold.
cause.
Cold.
Uh, this is uh,
Good. How many degrees in the winter?
uh, the sixty months.
No, no, no. Uh, temperature.
Temperature temperature is uh, twenty-five minus uh, thirty.
Minus. Minus twenty-five.
Uh, mm.
O, to kurczę jest, to zimno tutaj jest. Zobaczcie okna też. Okno drewniane to jest rodzina taka zamożniejsza, bo yy, członkowie rodziny są w armii, więc okna są drewniane, solidne. No i szyba.
Zobaczcie, tak. To jest północ Pakistanu, góry. Dobra, trzeba uciekać. Jazakallah.
Jazakallah. Thank you.
Thank you so much and see you in the next time.
Yeah, yeah.
Goodbye.
Goodbye.
Ja już uciekam.
Thank you.
One more time.
Goodbye.
Goodbye. Thank you.
Thank you.
Bye bye. Ja już uciekam. Pogadałem sobie trochę. Przyszła jego kuzynka. Taka młoda dziewczyna, czternaście lat, ale była tak po prostu nieśmiała. I większość młodych dziewczyn tutaj jest tak nieśmiałych. Ze względu na to, że szkoły są separowane, czyli są mężczyźni, są chłopaki i są dziewczyny. Dziewczyny mają oddzielną szkołę, chłopaki mają oddzielną szkołę. No i nie mają tak, tego obycia damsko-męskiego, jak to się mówi. W sensie, kiedy przychodzi dziewczyna i siedzi dwóch chłopaków, no to ona czuje się po prostu tak zdominowana totalnie i nie czuje się na równi. Więc no to są minusy tego takiego separowania. Droga, jak widać, nie rozpieszcza. Samochodów też nie ma. Ale na szczęście woda jest. Uuu, jest woda, jest życie. Dobra, tutaj jakiś sklepik. Proszę bardzo. Salam alejkum. Mały sklepik. Dobra, Mistrzostwo Świata. Bramka. Drzwi. I badajcie, jaki jest Judasz. To Judasz? A nie, to jest do otwierania. Kurde. Otwieranie, zamykanie. Można otworzyć pociągnąc. Do góry jak dasz? Do dołu to się otwiera. Nie będę otwierać, bo jeszcze mnie pogonią.
Ah, okay.
Kumpel. Wełnę z tego, zobaczcie. Wełna. This is from sheep? No, this is hair.
Ah, yak.
Hair. Jak?
Ah,
A, okej, to jest wełna z jaka, włos z jaka. Proszę bardzo.
هذا جاب اشتاز.
Kumpel, zobacz. Kręci nitkę. Ale jaja. No tego to ja jeszcze nie widziałem.
هذا جاب على ولا
Zobaczcie, normalnie ręcznie wszystko ten ogarnia i tak nakręca tym sprzęcikiem.
إبن ساكو شيء شو تات كان كان شيء نوتك
Nitkę robi, w sensie nitkę, no. Taką bardziej linkę.
جاب جاب بلاي
O kurczę, no tego to, to jeszcze nie było. Wow.
تتروح لا تتيجلس.
Jakowy ten, a wygląda normalnie jak włos ludzki. O. And for what do you use this?
This is uh, uh,
Patrzcie na młodego.
One minute wait.
Okej. Kumpel zaraz pokaże, do czego oni to używają.
Huh?
A młody przestraszony trochę. Wow, good work.
Jama.
Very good work. Nieźle. O, o kurczę, jeszcze rozwalę. Dziadek ręką oddziela, żeby za gruba nie wyszła ta nitka. Linka w sumie, nie nitka. Kręci, kręci. No i tak przez cały dzień nakręci taką szpulę. Oczywiście w asyście młodego. No i robota się robi. Najważniejsze, nie młody?
This is my father.
What after? This is your uh, father?
Father.
Ah, father. And after when he finished do this,
Uh.
for what this is to use?
Ah.
For this?
Uh, milk. Yes.
This is rope. For animal. Yes, for animal.
Ah. Ah, yes.
For the cow, goat.
Ah, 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 yes.
Zobaczcie, jaka zrobiona lina. Kurczę, splecione konkretnie. Czy może kolegę przytrzymać? No, dziękuję. Zobaczcie.
Ah.
Nie rozerwiesz.
Uh, ah, ah, strong.
Strong. Nie rozerwiesz, no nie ma opcji, no. No więc taki jak, jak będzie uwiązany, też nie ucieknie.
Yes.
No i normalnie jak tak... No problem. O. I jak dotykasz, to czuć normalnie aż tak na, na dłoniach taką,
Uh, yes. Ah. Yes.
taką sierść, bo normalnie wiesz, no wiesz o co chodzi, nie? Taka żywa lina.
Uh.
Dosłownie żywa lina. Proszę bardzo, na głowę. No i zwierzę już nie ucieknie. Jest.
Cow, uh, sheep, uh, uh, another animals.
Cow, goat, sheep. Yes, yes, yes.
Uh.
Jinar.
Salam alaikum.
Salam alaikum. How are you, my dear?
A good, thank you. Petrol.
Petrol.
From the shop? You sell petrol also in shop. Oh, okay. How many? How many kilometers you can make for one one liter petrol?
Liter petrol condition.
forty?
forty, forty.
forty. It's good. Good. Shukriya.
Thank you.
Ale Hafiz. Zobaczcie, w sklepie normalnie można kupić benzynkę. Chłopak linę teraz robią. Ja przychodzę do tego, patrzcie jak młody się wystraszy. Patrzcie jak...
Młody. Młody już się oswoił. A tutaj petrol? Where do you have petrol? Outside or inside? Oh, here. Zobaczcie. Half liter?
Half liter, one liter, five liter.
One liter? Five liter. How much one liter?
One hundred, one hundred twenty.
one hundred twenty.
Yes.
Kurczę, ale małą marżę tutaj narzucają sobie. Ja jestem w szoku, no. Normalnie to w mieście kosztuje sto piętnaście, a tutaj jest sto dwadzieścia pięć, pięć rupii do przodu tylko. O, wszystko można kupić. O cholera, coś już tutaj wagę. Przepraszam bardzo. Kraniki. Ważna sprawa, żeby woda była. Skary. Też ważna sprawa, socks. To jest fajne. Ale miękkie, ja ci się pierdzielę. Zobacz, jaki elegancki ten stroje. Ale no, takie mięciutkie. Wszystko i nawet buciki można kupić. Proszę bardzo. Uuu, eleganckie. Na imprezy można iść. Putupajki. Proszę. Szefu fajkę pali w sklepie normalnie. Miks z tego. Miks y, zapachu.
Uh, come to
Dziadek zasuwa do linę. Proszę, ten dziadek... Ten... How many years have this, this man?
this man eighteen.
eighteen. osiemdziesiąt lat. Zobacz, linę będą robić chłopaki. Tu kumpel pomaga. Kuzyn, kuzyn pomaga. Tutaj dziewczynka. O.
This is Usama bin Laden. Usama bin Laden.
Really?
Ah.
<laughs> Bekę cisną, że to yy, Bin Laden. To nie Bin Laden.
Hmm.
No, linkę już tutaj kumpel robi. A. Ale zobacz, jaką ma taką przyjazną twarz, nie?
It's made a roof. You know? It's made a roof.
Meraruf. This is Meraruf?
Ah, yes, yes.
A, Meraruf. O, ziomek tutaj ten. Będzie teraz plątał. Młodzi tego nie umieją. Zobacz. Przejdę z tej strony. Coś młody nie ogarnia. Coś młody nie ogarnia.
Tissue दे के आ जाओ ना आप।
Sytuacja stresowa.
बस की house.
Zobaczcie, mają taką brodę, że można by było tak złapać i potarm potarmosić.
ये भाई आपके साथ आ जाएगा ना, वो इधर से यार वो करीब
Dziadek się wkurzył.
Słuchajcie, dzisiaj przejechałem przez cztery godziny prawie trzy kilometry, bo tutaj poszedłem się napić herbatki, tu zawitałem przy sklepie, pogadać, tutaj pogadali i tak tego. I tak. Siło, si, siłą szukria, idę dalej, trzymajcie się, jedzie samochód. Będę łapać, spróbuję złapać dalej. No ale chodzi o to, że tutaj no jest tak, że no posiedzisz, pogadasz, ten czas upływa o tak. Nie wiesz kiedy. Czy, czy można z kierownikiem? A, zapchany jak na full. Salam alaikum.
Salam alaikum.
Can I drive with you like ten kilometers?
No English.
A little bit. O. Zastąpię oponę. A, czosnku nawalone. Oj, oj, oj. Opa. Momencik. Momencik. O! Op. <laughs> O, salam alaikum.
Okay. Walaikum salam. Khairiyat.
My name is Thomas. Thomas. Afganimke?
Khosh bali.
Khoshwali. Oh, khoshwali. Oh, a lot of to towaru.
No, no. Tomar sabzi, fruit,
Yeah. Yes, product, product. Fruits, onion, tomato, pindi.
tomato, bhindi, piyaz.
Yes, a lot. Ale towaru napchane. Ale jedziemy. Najważniejsze. Elo mordo. <laughs> Jak się teraz wydostać? Ah, dobra, kumpel tutaj. Opa. A, shukriya. Opa. Jizakala. Allah hafiz.
Allah Hafiz, Allah Hafiz.
Ale miejscówka. Kolejna herbata by była. Nie ma opcji. Kolejna herbata, kolejne pogaduszki, kolejne dwie godziny z głowy. Nie, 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 to nie jest dobre. Ujechałem z cztery kilometry. Nie wiem, i ty za bardzo nawet nie wiem, czy, czy się śmiać, czy, czy się może martwić, że tak pomału idzie. Z drugiej strony, no to wiesz, to są doświadczenia. Takie przyjemne, no. Tylko że tak w sumie jadąc w tym stylem, herbatka, herbatka, pogaduszki, no to to, to były tak, nie wiem, z pół roku tutaj nad północy. Wiesz, każdy chce herbatkę ze mną. Ja chyba jakoś tak mądrze wyglądam, nie wiem, tak mi się wydaje. Tak czy inaczej już nawet w Urdu rozumiem, więc i pogadać mogę. Z godzinkę, z półtora. O, o, proszę bardzo. Ale tutaj takiej stacji benzynowej to ja jeszcze zaawansowanej nie widziałem. Tutaj muszę przyznać, że naprawdę to już jest tak, to już jest full profeska. Pojemnik z pięćset litrów, kanistry, dziesiątka, ósemka, piąt, litr, tam też litr, piąt, piątka tutaj na górze. Dobra, idę dalej.
Patrz, jak chłopaki się zdziwią. A wejdę. Salam alejkum.
सलाम
Walaikum salam.
O,
अलैकुम।
Walaikum salam.
salam. O, klapeczki. New, new.
Okay, kya haal hai? Yo, yo.
New. Salam alejkum.
अलैकुम। क्या
Machine.
How are you? How are you?
Good, thank you.
Where, where are you going?
सौ सात सौ बीस
Eh, Shandur.
Sandur? Oh, yes.
This is yak?
Yak yak yak
Yak, yes. Yak, yak.
Z jaka, zobaczcie.
Hmm.
Ale miękkie.
Yak.
Like this? Okay, I will continue. A this is cricket?
Uh, uh, ball, ball.
Cricket?
cricket cricket.
Cricket, cricket, cricket.
Cricket. Shukriya, goodbye.
Oh, goodbye, goodbye.
Dobra, poszedł. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda poczta w górach, w małej wioseczce, to już pokazuję. Proszę bardzo, tutaj kierownik siedzi. Proszę. Szefu siedzi.
Uh, I am uh, honorary worker.
Salam alejkum.
Honorary worker.
Anwery.
Yes, yes,
Government. Government worker. Kierownik tutaj siedzi, różne sprzęty ma. To jest poduszka chyba do tuszu, jak się nie mylę. Can you open? Poduszka do tuszu. Stempel.
yes,
Kierownik ten bierze i stempel ciach.
yes,
I stempel zrobiony. Chłopaki przyszli nadać listy. Postmaster, how many years do you have this post office here?
yes. Uh, three years.
Three years only.
Three years only.
Before no post office.
No, no.
Okay. So it's grow up, develop.
Uh, yes.
New, new opportunity.
Uh, new opportunity.
Good, good. Many letters?
Many letters.
Good.
I divide them for the people.
All for the people. It's good.
I think that I'm going to hide it.